Siemandero, daily vlog kolejny. Dzisiaj dzień się nie zmienił, jest nadal czwartek, a przy robocie i po robocie wiadomo, piwko zimne musi być. Dzisiaj się w końcu, w końcu pojawiło. Mm, jest poprawne. trzydzieści centów z kaucją kosztuje. dwadzieścia centów samo piwo, dziesięć centów zwrotna kaucja. Poniżej pięciu euro za kratę. No, ale to nie o to chodzi. E, tych filmików będzie z dwie, trzy części na pewno. Mm, bo jeszcze muszę poznajdywać. To na razie zdjęcia, które mam, to zrzuciłem z jednego telefonu rowerów. Ale żebyście nie myśleli, że my tutaj jesteśmy, my gadamy od rzeczy i my się nie znamy. Na tyle, co się znamy, to się znamy i dla nas to wystarczy. A może wy coś tam liźniecie? Pokażemy wam mniej więcej, no nie wszystkie rowery, bo powiedziałem, że większość tych rowerów niestety no, nie, dokumento- nie dokumentowałem, ale jest szansa, że jeszcze poznajduję na ostatnich chyba pięciu, ośmiu czy ilu telefonach. Mam to wszystko na komputerze, zrzuty tam z kart, z pamięci, więc jutro się tym zajmę, na weekend też to wleci. A to już później trochę z Agą pogadamy, teraz mi się już nie chce na nią czekać, bo ona będzie dopiero po piątej w domu. A może po piątej, może przed szóstą. Także no słuchajcie, te rowery, które tutaj będą, to, to są tak naprawdę z ostatniego roku. To są z ostatniego roku rowery i nie wszystkie jeszcze, nie wszystkie. Także myślę, że będę miał tak, no sprzed dwóch, trzech lat może uda mi się znaleźć e, nasze rowery. E, no i tyle, dobra, startujemy. Pierwszy ten rower, jak widzicie po kolorze jest dosyć, no, <laughs> kontrowersyjny. To jest taka, on nie jest żółty, to jest taka limonka, e, zielono-żółty. I to jest Riley, mm, czyli brytyjski rower. Tutaj był jeszcze na ramie, tak go kupiliśmy. Tutaj była taka czerwona naklejka z takim tribalem, to możecie zobaczyć sobie w internecie. E, tutaj była nazwa firmy. E, lepiej wygląda bez tej naklejki. E, I co to jest? E, dwadzieścia sześć cali kółko, mm, hardtail. Kupiliśmy go za pięćdziesiąt euro niedaleko nas. Z rzeczy, które porobiliśmy w tym rowerze, to dołożyliśmy siodełko Velo. Wszystko, wszystko to są rzeczy używane, niektóre są nowe, czyli większość rzeczy jest na przykład z Kirnglopa, z, z, z lumpeksów gdzieś kupiona, znaleziona części, albo na internecie taniej. I teraz tak, co tutaj macie? E, długi mostek, trochę długi, kierownica fajna, bo wygięta, e, fajne gripy. Mm, hamulce były tutaj bardzo zajebiste, V-brake'i Elixy na takich dźwigienkach, które tutaj się dociskały. Oczywiście praktycznie nowe opony Schwalbe Smart Sam. To jest z tyłu opona, no nowiutkie, mięsko piękne. Dołożona nóżka to jest oczywiście nóżka bitwinowska. Pedały platform też z Bitwina plastikowe. To już były dwa bidony z pompką przy tym rowerze. Zmieniona przednia opona na, wymieniona na Vredesteina Na Black Panther. I stary Amor RockShox y, Judy X C, X S, nie pamiętam już. E, no i tyle, zaraz wam pokażę dalej, jak tutaj wyglądało. O, tak macie przodzik. Bardzo fajna opona, nowiutka też również. Kupiliśmy ją za pięć euro na internecie. E, tutaj macie Eliksy. Tak już był e, na takich hamulcach. Zajebiste hamulce, no nie wiem, czy niektóre tarcze tak hamują. E, później oczywiście, o, macie tutaj zresztą firmę. Z przodu się znaczek ostał. Później oczywiście z tego Amora zaczął się tu z jednej goleni olej lać. No wiadomo, stary rower długo stał. Tu macie też przerzutkę Elixa. Przednią, tylna, nie pamiętam jaka była. Może będzie zdjęcie. Mm. Ale możecie poglądać. Zajebisty rower, tu jeszcze był błotnik. To, to są zdjęcia, które wam pokażę, to są zdjęcia takie też do, do sprzedaży, nie? Tak jak to w ogłoszeniu wyglądało. Eee, no, macie tutaj też te hamulce. Mega hamulce. Eee, Aga bardzo długo na tym rowerze jeździła, bo jak na nasze standardy chyba ze trzy cztery miesiące to i zero problemów. Mówi, że bardzo fajny, szybki rower. Ja tam mało co na tym jeździłem. Oczywiście szybkie zapinki, tak, tutaj e, cyk pyk. A, no jeszcze wam powiem o tej ramie. E, to jest, jeżeli przeczytacie na internecie, to jest jedna z lepszych, z mocniejszych e, ram e, na tamten okres. Widzicie, jak ona jest kwadratowa, jakie tu jest wszystko... Tu jest oczywiście trochę obite od łańcucha. Ktoś tam troszkę tym jeździł. Poza tym, jeszcze raz, żadnych luzów, żadnych problemów. Yy, wszystko fantastyczne. No i mówię, rama bardzo mocna, bardzo dużo użytkowników chwali sobie tą ramę na internecie jeszcze z tamtych lat, że no jest nie do złamania. No jestem w stanie w to uwierzyć. A, tak się prezentuje z tej strony. Oczywiście trzy na dziewięć, starsza korba, trochę trąci myszką, tutaj znowu kwadratowa rama i na starszym X-Tecu jest, o, z tyłu. Na starszym X-Tecu, oczywiście bez problemu, ładne blaty, nic nie było wyjechane, nic nie było zajechane. Zero problemu z linkami, z przerzutkami, z klamkomanetkami. Piękny rower. Powiem wam szczerze, że jeden no, z ładniejszych hardtaili na, na, tamte, na tamte lata. Bardzo ładny. O, tutaj macie dalej tą oponkę. Black Panther. Tutaj te opony już nie można kupić. W ogóle tutaj jesteśmy w Holandii i, i byście się zdziwili, bo ciężko kupić opony Vredesteina, o ile nie na internecie, ale także jak wejdziecie do sklepu rowerowego, to macie oczywiście wszystko a la Schwalbe. Jeszcze kiedyś był Continental, a teraz macie Schwalbe. Nie wszędzie jest tylko to, to, to Schwalbe, Schwalbe, Schwalbe. E, To, trochę to jest lipa. I o, jak się wypowiadałem o, odnośnie yy, Że chcę mieć wybór, czy koło dwadzieścia siedem i pół, czy dwadzieścia dziewięć w sklepie, czy blat jeden na dziesięć, czy dwa na jedenaście, czy, czy trzy na osiem. To tak samo chciałbym mieć wybór i mieć możliwość w sklepie kupić inną oponę, a nie tylko wszędzie Schwalbe jest, bo to takie dla mnie jest chodzenie na łatwiznę, a nie każdy musi lubić te opony. Ja ich ogólnie nie lubię. Wiele mieliśmy tych opon i mamy takie złe z nimi doświadczenia, że się szybko ścierały, to jeszcze e, kupiliśmy nowy komplet za pięćdziesiąt euro, dwie opony, dwadzieścia sześć cali. E, I od razu chyba po, po miesiącu Aga jeździła i już jej zaczęły boki pękać. No oczywiście wszystkie ciśnienie, wszystko dobrze napompowane. No także taka to jest jakość, nie? Tych opon. No tutaj macie też dwadzieścia sześć razy dwa jeden. No nowiutka opona, no kurde, no nic nie najechane, też ją gdzieś tam na internecie za pięć euro wyhaczyliśmy. E, o, zobaczcie jakie, jakie zęby. Znaczy jak to, nic nie wymienialiśmy, żadnej kasety, niczego. Oczywiście rower gdzieś tu, zobaczcie, gdzieś brudny, gdzieś tu jest jakieś otarcie. No straszna rzecz za pięćdziesiąt euro, co nie? E, wielu ludzi chciałoby mieć takie, takie problemy. No, ale zobaczcie jakie blaty. Kurde, no nówka, nówka. E, bo jeżeli musicie wiedzieć, chcecie wiedzieć, to Aga, ja staram się dla Agi i dla siebie znajdować takie rowery, żeby ona nie miała i ja problemów, czy to z przeskakującymi zębami, czy z wyciągniętym łańcuchem, czy z krzywym kołem, czy, czy wiecie, z jakimiś luzami na sterach, gdziekolwiek. Nie kupujemy takich rowerów. Jeżeli już taki rower jest zajechany tak mocno, to, to nie bierzemy takiego roweru, nawet żeby on ktoś nam chciał dać za, za pięć euro. Zwyczajnie później nie odzyskacie tych pieniędzy, jeżeli zaczniecie wkładać w te rowery trzy razy taką kasę, za którą kupiliście. Przed tym odradzamy i poczekajcie spokojnie, bądźcie cierpliwi, znajdzie się i dla was fajny rower w dobrych pieniądzach. Dobra, tutaj zdjęcie podglądowe. Dalej. To był rower, to jest Altra, to jest kozak, widzicie. To jest rower Altra, który został kupiony w Hoek van Holland na takim pchlim targu. Przechodziłem, już szliśmy do domu w zasadzie i słuchajcie, ten rower y, kosztował, to jest chyba rama pięćdziesiąt pięć, odpowiednia pięćdziesiąt, my zawsze staramy się znaleźć ramę pięćdziesiąt trzy, minimum to jest pięćdziesiąt, no jest, była też czterdzieści dziewięć, ale to już jest malutki rower. Staramy się takie pięćdziesiąt trzy do pięćdziesiąt siedem ramy i to jest wtedy i dla mnie dobre, i dla Agi. I ten rower kosztował dwadzieścia pięć euro. Pytam się babki, ile za ten rower. dwadzieścia pięć euro, myślę, niemożliwe, biorę go. Co trzeba było zrobić w tym rowerze? To wam, a zaraz zaczniemy od, od przodu. E, wymieniłem opony, kupiłem w Actionie dwie opony, dwie dętki, klocki hamulcowe kupiłem. E, Ohoho. I linki tutaj. I tutaj te linki też kosztowały chyba dwa trzy euro. I słuchajcie, to jest wszystko. Piękny złoto-zielony kolor. dwadzieścia osiem cali koła. V-brake'i przód, tył. E, oświetlenie z dynama. Siodełko wygodne na, na sprężynkach. E, tutaj macie Acera stara, przerzutka. Oczywiście wszystko sprawne, grip shifty sramowskie. To zaraz zobaczycie na innym zdjęciu. E, rower lekki, zajebisty. No nic wam nie powiem. O, Hunter. E, Ultra Hunter. E, oryginalna osłona, nic nie połamane, nic nie pobite. dwadzieścia pięć euro, ludzie, ogarnijcie kuwetę. dwadzieścia pięć euro, oczywiście opony Techno. <laughs> Z Lidla, e, z Akcjona, przepraszam. E, dobra, dalej. Tak się prezentuje pięknie ten rowerek. Możecie sobie zobaczyć, o tutaj jest nawet jakaś odznaka. Żadnych luzów, żadnych luzów tutaj na główce ramy, żadnych luzów na korbie, żadnych luzów na kołach, proste opony, pro-, proste koła, proste obręcze. E, nawet modern blokada aksy, już ten nowszy model Defender. O Boże, dwadzieścia pięć euro. To, co wsadziłem w ten rower, kosztowało mnie, powiedzmy, że nawet z moją pracą, Jezu, niech będzie, że trzydzieści euro, trzydzieści pięć euro. Czyli wyszedł mi coś z haczykiem pięćdziesiąt sześćdziesiąt euro, sprzedałem go za sto dwadzieścia pięć albo sto trzydzieści euro. Czyli zarobiłem na nim ponad siedemdziesiąt euro. Mm, tutaj miało być zdjęcie opony, że jest w miarę nowa, prawie nowa i w ogóle nowa, ale o. To są takie rzeczy, na które tutaj ludzie, wiecie, zwracają uwagę, nie? Wymienicie oponę, y, macie fajne nowe hamulce, tutaj klocki i to już cena rośnie, nie? Cena rośnie. A zobaczcie, nowiutki klocek. Wszystko nowiutkie. Tylna opona, proszę, kolejna tylna opona. I tutaj macie też ten bieg. Ile tutaj było? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, siedem. Czyli trzy na siedem. O, bardzo ładny rower. Kurczę, nawet go tygodnia nie miałem. Za trzy dni go miałem. O, i zobaczcie, te kolejne zęby. Może ten jakiś taki nie jest już taki kwadratowy jak, jak ten pierwszy, ale to nadal tutaj łańcuch nie przeskakiwał. Reszta, reszta w bardzo dobrym stanie. Zero problemów. I tutaj macie oryginalne, proszę, grip shifty, oryginalne manetki z tamtej epoki, nic nie zjechane, nic nie wytarte. Dzwonek był w zestawie. Proszę, następna manetka. Wszystko wygląda prawilnie.
Tak się prezentuje z drugiej strony. Nóżka była oczywiście, wszystko było i czarne rawki. Bardzo fajnie wyglądał ten rower, bo przeważnie wiecie, te, te starsze rowery to mają e, rawki. Jakie mają? No srebrne. E, to, to czasem postarza rower. Dobra. Lecimy dalej. Oczywiście jest oświetlenie, było sprawne. He, jeszcze na żarówki, wiecie? Nie na, nie na ledy, tylko na te szklane małe żaróweczki. Na te bąble. Eee, I to oczywiście realizowane z dynama. Ale o dziwo przód, tył, słuchajcie, wszystko działało. Zobaczcie, tu jest też przekrok, gdzie tu się przeważnie nogę... O, jeszcze miejsce na bidon. Gdzie tu się nogę przewala. Nic, nawet nie było żadnej rysy, nic, nic. Tu rower jest świeżo po myciu. Więc nie wiem, czy ktoś w ogóle jeździł tym rowerem, czy, czy co robił. Tu oczywiście osłonka była trochę pęknięta, ale to już ze starości. No i tak się prezentuje na słoneczku. Patrzcie, jaki kolor w ogóle. Masakra. Wspaniały rower. Gdybym miał gdzie trzymać, to bym sobie go zostawił, chociażby dlatego, że już się... No nie, to ciężko kupić rowery w takim stanie. No i proszę. Hunter. Hybrydowy rower z damską ramą. Zajebisty, zajebisty rower. Dobra, lecimy dalej. O, tutaj jest następny rower. Za ten, ten rower kupiliśmy za... Jezus Maria, nie pamiętam, słuchajcie, żebym was nie skłamał. Ale on poniżej stu euro kosztował coś osiemdziesiąt euro, od Holenderki kupiliśmy. To jest, i to jest rower, to jest Góral Hardtail. To jest mała rama, bo tu jest chyba siedemnastka była ta rama. Więc rama taka bardzo słaba. To jest Van Tuyl V T dwieście czterdzieści, to jest takiego gościa, bodajże chyba kolarza, tutaj takiego bardzo znanego w Holandii. Coś jak wiecie Eddy Merckx bądź tam Gary Fisher, macie też, a kilku jest takich zawodników znanych na świecie, którzy mieli swoje tam ramy swoimi imionami, nazwiskami. I ten rower, to powiem wam tak, rama oczywiście aluminiowa, piękna perła, piękny kolor z brokatem, tego nie będzie widać. E, tutaj chyba Magura Rondo Quake mm, Amor. Do tego dołożyliśmy e, taki mały chlapacz tu, błotniczek tu, bidon był, amortyzator oczywiście bez wycieków, wszystko jak najbardziej poprawny, sprawna regulacja. E, I jeszcze był, słuchajcie, na siodełku tutaj fizika. Zobaczcie, z taką fajną dźwignią do regulacji. Zajebiste siodełko. To jest nasz łańcuszek, e, znowu z Decathlona błotniki. I z tyłu na Racing Ralphie starszej oponie. Też oczywiście te dwie opony kupiliśmy na, e, na internecie. Też za jakieś grosze, chyba dwadzieścia euro wyszły nas dwie opony. V-brake'i, Cane Creeki.
Trzy blaty z przodu, już takie fajne, cieniutkie, widzicie, nie takie zabudowane, czyli korba Truvativa, te same platformy z, z Decathlona. E, Tutaj ja okleiłem tak ładnie taśmą, bo tu by było trochę obite od łańcucha. I SRAM dziewięć zero yy, kompozyt, tak jakby powiedzmy karbon, niech będzie. A zaraz będą lepsze zdjęcia, pójdziemy trochę dalej. O, no, zobaczcie, kolejna. Nic kaseta nie wymieniana, nic nie zajechane, mimo że rower troszkę tam obity. Wspaniały stary SRAM, kompozyt, platformy z Bitfina. By the way, słuchajcie, tanie pedały, nie pamiętam, one chyba piętnaście euro czy dwanaście kosztują. Polecamy, jeżeli, jeżeli komuś nie przeszkadza, że są plastikowe i nie macie tutaj tych, wiecie, regulowanych śrubeczek, żeby sobie tam z, y, zrobić tam, żeby się bardziej wgryzały w buty, to jest bardzo, bardzo fajne pedały dla motora. Mm, rawki Rigida, ale nic, nic ciekawego, ale słuchajcie, rawki proste. Znowu, zero luzów nigdzie w tym rowerze. Bardzo ładny. E, jedyne co tutaj dołożyliśmy, o tutaj macie z przodu te hamulce z tyłu, to są Cane Creeki. No w ogóle śmieszne, one są takie zawinięte trochę, dwa zero. E, powiem wam, ciekawe, fajnie to hamowało. Co tutaj wam powiem? Oczywiście mostek F S A, tutaj zapinka F S A, grip shifty sramowskie dziewięć zero do kompletu i kierownica z karbonu. Kierownica z AliExpress. Słuchajcie, kierownica chyba kosztowała z osiem euro, y, dolarów czy osiem euro, tam z przesyłką wyszła piętnaście. Leciutka, zajebista, prawdziwy karbon. Y, słuchajcie, kupujcie, nie bójcie się tam na AliExpressie kupować karbonu. Y, próbowaliśmy ją nawet naddać. Y, we dwójkę z Agą żeśmy ją normalnie chcieli złamać na początku, żeby zobaczyć, czy to się w ogóle do czegokolwiek nadaje. Y, słuchajcie, ona się nie ugięła nawet na, na, na trzy milimetry, na, na pół centymetra nie było ugięcia. Także kierownica zajebiście, sześćset czterdzieści bodajże to była e, szerokość. Genialna. Nie dość, że lekka, to jeszcze z wyglądu kozacka błyszcząca. Oczywiście ten błyszczący karbon. Dobra. Dalej proszę, tutaj macie dwie możliwości regulacji. Góra, dół. Tym czarnym regulujecie i tym srebrnym kółeczkiem. Także też ciekawa sprawa. Piękne aluminium. Piękne aluminium, bardzo porządne. W ogóle z-, zajebisty amor, chodziło to wspaniale. Tutaj Aga, to jest taka przebitka, Aga się wypieprzyła, kiedyś na rowerze jechała chyba z półtora roku temu i Medicus Witkopa siodełko właśnie boczkiem poleciało na endorfinie i się tutaj poszczępiło. No ale później zszyła sobie, więc dzisiaj warto mieć kobietę. O, tak się prezentuje z tej strony. Oczywiście znowu nóżka z Bitfina, bo nie, nie lubimy roweru bez, bez nóżek.
E, macie to siodełko Fizika, Wingflex. Tu jest oczywiście jakaś pajęczyna, bo stał gdzieś oparty o ścianę, także na to nie patrzcie. Trochę tam było używane, ale nie ma problemu. Proszę, sztyca Race Face. To wszystko było w tym rowerze. Tutaj jest F S A, mostek. No nie wiem, co tu więcej powiedzieć, no zajebisty rower. Sprzedaliśmy go za... Też kilka miesięcy pojeździł, sprzedaliśmy go za, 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 za sto sześćdziesiąt euro. No chyba tyle, co pamiętam, więc nie straciliśmy, coś tam zarobiliśmy. Ale już mieliśmy kolejne kilka rowerów i trzeba było się pozbyć. Znowu e, nie sprzedałbym tego roweru. No nie sprzedał, gdybym miał gdzie trzymać, to bym go nie sprzedawał, bo to też taki no bardzo, bardzo wyjątkowy rower holenderski, wiecie. I poza tym bardzo dobry góral. Leciutki, bo że on ważył chyba dziesięć i pół kilo. E, naprawdę. Dobra. Tutaj później opona z Bitfina weszła. Miałem z innego roweru, ale wziąłem tego Racing Ralpha. Oczywiście licznik dołożyliśmy. No i macie Magura Rond Quake C. E, tych amorów było chyba wers-, e, cztery wersje. To była trzecia wersja, o ile się nie mylę. Czyli już taka naprawdę, naprawdę już dobra. Proszę, Carbon Opera. Podróbka, ale, ale jakościowo bardzo dobra. Znaczy, tutaj macie również dziewięć S L, yy, sramowskie przerzutki. Gripy były Cordo tutaj, nic tutaj nie zmienialiśmy. Tak wygląda to siodełko. Piękne. Mogłem sobie też to siodełko zostawić. <laughs> Jezu, wszystko by... O! Zobaczcie, jak tutaj ładniej to wygląda. Tu jest też pseudokompozyt. Tak wygląda ta kierownica. I też jest ten kompozyt. dziewięć oczywiście biegów z tyłu. Cane Creeka. Główka. O, oponka. To jest ten starszy Racing Ralph. Ale oczywiście nowiutka, fajny balon. Tutaj macie kaseta, jak wygląda. No tylko przeczyściłem na myjni, coś tam trochę, wiecie, nasmarowałem i, i, i cała robota. E, dobra. A, czyli kończymy na Vantiulu, zaraz wbiję drugi filmik i zaczniemy od Endorfiny. To będzie część pierwsza. Bye!